W aucie jest takie samo.
Chciałem się zapytać o stodołę. Nie chcielibyście przebić stodołę?
Miło mi, że panowie, jak trójka was jedzie, to pomożecie w robocie.
No właśnie.
No.
Wszystko młode.
<laughs>
To trzeba orać.
Co ta słucha?
Szukamy takiej starej deski ze stodóły. Szukamy takiej starej deski, jak na stodole pani mówi.
A no, gdzie znajdziecie takie?
No tutaj.
<laughs> No, nie ma.
Bo my odbijamy, a przybijamy nową deskę.
Aha, no to różnie jest. Jak remont robicie taki.
Tylko to zależy, czy pani chce. Nie, bo my potrzebujemy taką starą deskę, a nową no już nie potrzebujemy.
Aha.
Bo to za darmo, wie pani, nie?
Co?
My przywozimy nową naszą deskę, a w zamian sobie bierzemy tą pani deskę i na to miejsce
I przybijamy nową deskę.
Aha, no.
A stare deski czy ten?
Nie, panie ma ile lat ta stodoła? Popatrz pan, dachówka jest. To tylko teraz wiatr. No ja nie dam rady, nie, bo sama jest przecież, żeby włożyć te dachówki, bo dachówki mam.
Prawie by włożyli te dachówki.
Co?
To prawie by włożył dachówki też przy
Włożylibyście?
pewnie.
Mam
okazji, ale to...
No.
drabinę.
Ale to teraz nie, bo nie mamy czasu, bo jeździmy za stodołami, patrzymy, ale będziemy robili to.
No.
Aha, a skąd jesteście panowie?
To można zobaczyć ta deskę?
Zawoi.
Zawoi? O, to tam lasu, przecież tam handlują drzewem.
No. Ale oni nowe przywiezą deski, a te przybiją nowe, a te wezmą.
No,
Za darmo.
W jaki sposób?
<laughs> nie pan co? Ta stodoła nie ma ani jednego gwoździa. Kropie są i wszystko, ani jednego gwoździa nie ma. No.
Jak to jest?
W 38 roku budowano, przed wybuchem wojny.
Można zobaczyć?
No.
No.
A można zobaczyć ją można ją zobaczyć tak z bliska, tą deskę?
Co? No ja bym otworzę nawet, bo tam poli nie mam, wiecie, i tego. Ale teraz tym wiatrem mi uszkodził, ale popatrzcie się, jako dachówka czerwona. I tyle lat jest dachówka.
No.
No są te wiatry południowo-zachodnie, nie?
No.
No to teraz wyrwało, a może było już tam coś naprawiane kiedyś, no bo to się, tego, jak filmem przyjechał, tyś mi zahaczyć głosem, wie pan, jak miał wysoko, bo tu te rynna, nakład kurę pawąsował nie będzie, bo nie potrzeba. No ale w głowie już było coś wypite pitło.
No.
No i widzi pan, jak rynna uszkodzona jest, bo zahaczył, gdzież to taka wysoczyzna na ten wozie, a traktorem wjechać? No ale co zrobicie? Że się dostał furmana, nie? Bo jest przecież trudno. No a teraz widzicie, panie, co mi porobili dzikie świnie? Jak żyję, to jeszcze tego nie będę. Chodź pan, zobacz, chodź. I przekonałam się, ja się nawet boję do... Kurka! A może z jajkiem idzie, bo wychodzi tam, wie pan. A mam ino trzy kury, bo mi zaś psy ludzkie zeżarły ze kury. I co zrobić? A teraz mam, dostanę 600 zł na 3 miesiące, bo te kwartalno, te rolno tako, wie pan, no to jak się obliczać?
No. Aha.
Teraz podatek mam, ubezpieczenie, a zjeść nic? No. I tak jest wszystko. No i popatrz pan, jakie dziury, co porobili, nie ma rady w ogóle przejść przez ten.
Te kury, trzy kury mam, a uciekają, wie pan?
No.
No za korzeniami, myślę, jabłoni albo co, bo tak poodkrywane. No i całe te pola, tu pole, wszystko zryte, tak jak groby, takie dziury porobione. No i na to nie ma żadne, ani jakiegoś ulgi, ani niczym nie ma, ani nie tępią tego. No.
No nie no.
No i widzi pan, co teraz się porobiło? Przecież teraz nie ma kontaktu człowieka z człowiekiem. Widzi pan, jak zresztą u was też na pewno tak jest. Sadzą drzewa koło domu, żeby nawet ptak nie wszedł na podwórko. I to nie polskiego, no nie polskiego pochodzenia, bo te krzewy, drzewa są.
No właśnie. Jak?
Na to, żeby nie było kontaktu z ludźmi. Takie wszystko jest. No. I takie. Panie,
A tu macie deski, patrz, już nie trzeba ten.
tu,
Pani wam tu sprzeda te po pięknych pieniądzach. Te nowe przybijecie, będzie ładno, stodoła, a stare wy se weźmiecie.
panie, front był, całe to było tak koniami zasłane pole, a Niemcy byli, jak tam ośrodek, nie wiem, wiecie może Śleszowice, nie?
No.
I tu żmije, co te lasy są, a tu całe Rusy. To tak było, konie w nocy zaraz wywozili, żeby nie widział wróg. A kurka, pewnie jajko moje chodzi sobie tam.
Zaniesła jajko?
Co?
Zaniesła jajko.
Nie, nie, ona daje mi znać, wie pan, że chce iść do stajni tam puścić, żeby je wpuściła.
Aha.
Na pewno moje jajko. No gdy trzymam, no to zaś jaszczęby, panie, takie rozmaitości gonią. No i trzeba po prostu, mówię, psem być u własnego domu.
<laughs> No właśnie.
Tamci jest czterech braci, mają pieska nowego. W zeszłym roku trzy kury mi zjadł. Prosiła każdego osobiście.
To gady.
Przecież ja tyle, co to jajko se usmażę, zjem se i przecież wszystko dorosłe godą. I rozumiecie, zamknijcie sobie albo do budy uwiążcie.
No.
Wy se kurę uwiążcie. Rzeka nas dzieli, droga nas dzieli, ani my sąsiedzi, ani my przyjaciele, ani nic. I wy mnie kazacie kury zamykać, te trzy?
No to chodź.
No i tak, i słowa nie było i do tej pory buzie zamknięte, nie odzywa się. Ale mają nowego pieska i już jest szkolony. Jak idę, bo tak brudno woda albo coś, to do rzeki tam idę wylać, nie? To ten piesek leci na to pole za rzeką i szczeka na mnie.
Tak go szkolo?
Albo nie? Co?
Tak go szkolo?
Tak? Nieduży, białe takie beżowe plamki, takie psiątko. A są tutaj dzikie kaczki, wie pan, coś pięknego.
Hmm?
Ja się nie mogę, zachwycam się, bo one wieczór na skawę odchodzą, nie? Na skawę. A przylatują tak rano. Nie wiem, bo nie znam, czy to jest samiec, czy samicka, jest mniejsze, ale jest tak pięknie kolorowe tu, panie, głowa i to, że nie mogę, to on już koło rzeki szedł i one się tu prawie kąpały, a tam mamy wodę przez rzekę, to jest głębiej, jak ta rura idzie, nie? To jest głębiej woda.
Aha.
No bo z tamtej strony mamy wodę, wie pan? I do tego, no to ten drań wygnał te kaczki, bo byłby złapał może, a przychodzi i tu na drogę, jak się wjeżdża do mnie zaraz z drogi, nie?
Przeskoczył. <laughs> A.
To sobie nic ino patrzy, ja ino czekam. No bo co, no Się kura i porwie i zeżre.
<laughs> <laughs> No i udusi.
No, mówię panu, że trzeba być przy tej drodze tu.
Pasują wam te deski? A to by trzeba było pani nowe przywieźć ładne, poprzybijać nowe, wiesz, o co chodzi. <clears throat>
Panie,
Sześć ścian by było i te drzwi.
No.
jak był front, to w stodole palili Rusy ogień i nic się nie spaliło, ani nic.
No. No.
Krowy brali ludziom, nie, bo jeść potrzeba było. I tego i palili ogień, nic się nie stało.
A takie też będą? Takie jak tu są? To nie.
Nie byłyby?
Czemu?
Grube.
A te są za grube, ale te niestety.
A tu sobie wszystko ciąć, nie?
Ale to koszty, panie, takie.
No.
Aha, wiem, a bo to są nie, bo to musi być proste.
A można tam wejść od środka zobaczyć?
Co? No co chcecie?
A pierwsze się dogadajcie, czy pani się zgodzi, żeby nowe deski przywiezą,
No, a ja no, pierwsze. No, bo.
A co chcecie zobaczyć?
przybiją nowe. No.
Nie no.
Od drugiej strony jak ta deska wygląda.
Co?
No normalnie.
By pani miała nowiutko deskę.
Co?
No.
To nowiutko deskę by pani miała, a nam potrzeba taką fajną, ładna to deska jest.
No.
Chodzi o to, chodzi o kolor, wie pani?
A, no było 38 roku, panie, a słońce od
No nam chodzi. No, a tu jest, no
No.
przodu, no to daje te cienie różne takie.
właśnie tu jest takie, że jest ładny kolor takiej deski.
No, no.
A to pani co, tu sama mieszka, czy?
No, tak się los złoży.
To nikt pani nie pomoże?
Nikt. A kto pomoże?
No.
Siostra w Krakowie, blisko Grębałowa tam jest.
Tak zostawili samo pani?
No, co?
Tak panią samą zostawili?
No, nie wybiera się choroby, nie wybiera się śmierci ani losu.
No tak.
Różnie.
To pani jeszcze ich przeżyje, bo widać, że się pani dobrze trzyma.
Małżeństwa. Boże, czym się, panie, jest tako 10 tabletek tego, 10 lekarzy codziennie.
Karol, jakie ty masz myśli głupie?
I doktor przychodzi do szpitala, mi zawiezie w środę popielcową. Nigdy w życiu nogi mi spuchły czerwone do kolan, jak nie wiem co. Lekarz przyszedł, pielęgniarka, no leżeć i nogi do góry. No panie, no przecież trzeba zapolić, trzeba zjeść coś muszę, trzy kury mam, no daj żywicielki, bo sobie usmażę już mam, nie? Do tego. I tak, no to jest jedyne wyjście. No, rano przyjechało po to pogotowie, pielęgniarka zawieźli mnie w tę środę popielcową do szpitala. Nie ma miejsca, łóżko jest, ale przywieźli obok mnie takiego, co już po prostu astmę, ciężką astmę, wie pan, to <laughs> i nie mógł w ogóle
No.
No,
jak ust otworzyć. No dali mu tlen, ale ja mówię, panie, żebyście mnie tylko w nogi. No i ja myślałam, że choć 5 dni będzie, bo tak mówił ten lekarz, że jest, dużo jest pacjentów, a miejsc nie ma, nie? Do tego. No i ku wieczorowi do domu lekarza rodzinnego do leczenia, 20 zastrzyków wzięła, co 8 godzin antybiotyki. No i co, jak było, tak jest.
<laughs> Gadasz się te deski.
No.
Chcecie takie nowe deski, żeby wam przybili, a te se wzięli?
A panie, to się już tak wie pan, jak się poruszy, to się, no, to się
A to ładne będą.
Czemu?
poruszy.
No to tu się, to nie ma co.
No.
My przebijali my nie jedną stodołę.
No.
Zawsze zadowoleni byli.
No wiem, panie, gdzie są ludzie, a tu ja jest sama. I co? A wiatry są. Widzi pan, z tamtej strony na dachu jedna może tylko dachówka jest zerwana. A popatrz pan, bo wiatry są południowo-zachodnie.
No.
Ile tu zerwano?
A prawie dachówki poprawiają.
Poprawimy dachówki, pomogemy co tu pani.
No.
O Jezu, Jezu.
Bo to pani nie będzie miała żadnych kosztów, nie?
Co?
Pani żadnych kosztów, a my sobie zarobimy. I jeszcze pani nową deskę weźmie.
Na stodole. I nie będzie szpar w stodole, nie?
No. Par nie będzie, bo się równo przybije.
No.
Szpar.
No i wie pan co, no i nie ma ani jednego gwoździa w Edyńskie.
No.
Ani jednego gwoździa. Jak robili?
No tak.
Jakie krokwie są i wszystko, no i wszystko. I nie wiem, czy kołki, czy jak to jest.
Takie zaciosy.
Co?
Zaciosy.
No. Jaka była te cieśle i wszystko, jacy byli ludzie.
No.
No.
Umieli, a teraz co? Kogo jakbyście chcieli do pomocy nie ma. Ja sobie nie robię, a komu pójdę?
Nie ma.
Ale pijaków to jest całe środowisko pijackie. A zarobek ma ta Sierszewica, bo w Tarnawie miała tu ta pani Krysia Mikołajczykowa, wie pan jak ten most, nie?
No pewnie, pewnie. No może najwyżej podjechać, no jakbyś dał radę, no to ten.
A później poszła na emeryturę, a miała urwanie głowy od tych pijaków, a samochody i to, a ten syn się budował, no to już zrezygnowała z pracy.
A o co chodzi?
To się przenieśli do Sierszewic.
Mhm.
No to tamta ma zarobek, a policja jeździ codziennie teraz. A jecha ta straż, Niemcy piątek to się trawy.
No to dobra, to dobra.
No gdy dużo trzeba, zapołek albo coś, nie?
No.
I pali się. Tam też na Rowińcu gdzieś też się paliły trawy. Ale pomyślność jest ludzko, okropna.
Bo wie pani, jak to wygląda? Bo na przykład byśmy odbili tą ścianę jedną, wyciągli i zaraz w tym samym momencie przybili
Drugą. Bo to
Nowe deski.
tą nową deskę, nie?
nie będziemy wszystko odbijać, tylko trzeba to etapami, po trochu i ten.
Ale panie, to ja gwarantuję, że to nie jest zdrowe.
Także.
Ale deska?
No.
A no właśnie o taką chodzi.
Co?
O taką deskę nam chodzi.
No to, no a dlaczego o taką wam chodzi?
Bo to oni robią tak, że teraz ludzie mają tak w głowach, że szał przyszedł na taki kolor deski.
Bo to by
I chcą, później w domu sobie robią później ściany z takiej deski, bo to się czyści jeszcze, to nie jest taka deska, ona jeszcze jest obrabiana cało.
na taką starą deskę.
Tak?
To obrabiają te deski, czyszczą i łączą i takie panele robią z tego. Tylko chodzi o to, że ta deska musi być staro i kolor musi taki mieć.
No widzieliście? No to już tak daleko zaszła ludzka myśl.
O, teraz takie wymysły mają, no. Tak.
No i z Bogiem też tak było, bo słyszycie na księżyc, co jest.
No.
Nawet Ojca Świętego się jeszcze. Ja gadam, zamiast się modlić, że jeszcze są księżo, bo jakby nie księżo, to piekło byłoby. Co z tym robił, co poszedł do Unii?
No.
To był człowiek od szatana posłany.
Deskę pani ma ładną, tylko jakby się pani zgodziła, to...
Jaką demoralizację wprowadzał i wszystko akceptowane było. No teraz te wybory, no ja mam, no, nie pójdę, ale pełnomocnictwo też jakby poprzednie wybory, co to do tych rad, do tego było, nie? No to przyszła z gminy później, bo najpierw przez panią sołtys, a później urzędniczka, że musi być podpis i mieć moc prawną, nie? Do tego. No ale oddam głos, a teraz mam już tego, na pewno i wy też macie tego Dudę. No.
Przecież człowiek z ludziami trzyma i rozumie, jak i te marsze i to wszystko, to co ci robili. I policja się też opamiętuje, bo też demonstruje i o zarobki, i o wszystko. A wszystkiego mało, nie ma, budżet pusty. No bo jak hulali, robili, ten zajechał do Europy, to mu 200 tysięcy dali na prezent. No, no to kupili Matoła, a Matoł się porozumiał z drugim z Rosji i
No.
Tak nie bardzo pani się chce zgodzić, co?
co?
Nie bardzo tak pani chce się zgodzić.
No nie, panie, bo jak się to porusza, wie pan co?
Ale to się nic nie stanie, chłopaki też nie mają na chleb.
No nie tak deski, ale są też te, jak się to kropie, jak kropie, łaty, to się wszystko to naruszy.
Nie ma na chleba. Ale nową deskę jak się do to usztywni.
I te, no i widzicie te szczyty, no,
Bo ta już jest... Ale to szczyty nie. My pani powiemy, tylko te.
Bo
no,
To są tylko te boczne. Bo szczyty to by my nie ruszali.
no,
Szczytów nie, tylko te boczne naokoło, a my damy nową deskę, bo to są szpary teraz, nie?
no.
I tam wieje
Są szpary, no.
No
do stodoły, nie?
Wieje do stodoły, a nowo będzie?
to są stare, panie, ale widzi pan, że tu deszczu tak nie ma od przodu, nie? Do tego, ale w jakim stanie są?
No to tak jak na każdej stodole.
No, nie zgnite ani nic.
No to jak na każdej stodole, no.
No.
To tak na stodolach są.
I takie. No i sęków też widzicie, panie, nie ma tak sęków.
Nie zarobimy na chleb. <laughs> A to na to nie patrzymy, tylko pani chodzi kolor, no.
No ale popatrzcie się, ani w szczycie, ani tego nie ma sęków.
No.
to jest deska bezsensna.
No szczyt my by zostawili.
No.
Szczytu nie cało, tylko chodzi o to, że te ściany większe to są.
To i w tą stronę tak to.
No.
No.
Są jakieś większe.
Te dachówki by my pozakładali.
Szukamy, szukamy, a nikt takich ładnych stodół nie ma.
Znaleźliście gdzie w tornach?
A małe mają takie deski, a my potrzebujemy taki dłuższy. Dłuższe to są ładne, bo to z przodu, a tak krótko to nie.
Mhm. No. No. A też od spodu, panie, to tam wilgoć będzie, to też.
My patrz, to są dobre, to... No wystarczy, żeby chociaż była od samej góry ten, to już jest dobro. Ze 2 metry, żeby miała deska przynajmniej.
Szukajcie następnych, bo są jeszcze stare stodoły we wsi.
Tak, to jest ciężko znaleźć.
No.
Mają, ale to takie małe.
Małe.
Nie tako fajne.
No, panie, gdy było 3 hektary pola, czy prawie 4 hektary, to musiała być stodoła.
No.
No. Ile pszenica nie rozwiela było, tam było 40 arów pola miały.
No, no to wiadomo.
Hektar 90 było w jednym kawałku. Na Zieszowskim.
No i tutaj powiedział chleb teraz z masłem, a nie z masłem i kiełbasą.
Tam za rzeką ty stodoła jest pusto. Jak ława będzie.
To raczej się pani nie zgodzi, nie?
Co?
A telefon ma pani?
Co?
Telefon.
Nie mam, panie. Ja mam kontakt z ludźmi na żywo.
No.
Żadnego aparatu nie chcę, panie.
Dzień dobry.
No, dzień dobry.
Jak tam? A no widzisz. Nie bardzo. Czego?
To raczej nic, nie?
Co?
Raczej nie.
No nie, panie. Się to, wie pan, ruszy się, to dołem też jest pusto popod to, no.
Nie, nie, chociaż ty, jadymy. Jadymy.
Tylko dołem jakby my nabili, to by my do samej, no, ziemi nabili te deski, nie?
No.
To by nie było, bo teraz
Tak, są.
Tam jest pusto, panie, bo widzę, że kocury, <laughs> kocickę mam, no to wchodzą se, nie?
ma pani szpary, nie? No. Tak. A ta by wtedy miałaby pani, wie pani, koło do samej ziemi deskę nabitą, nie?
No, ja nie chciałabym do ziemi.
To też tak, ile by pani tam chciała, nie?
Bo wie pan co, jak leje, to nawet mi się tu wlewa woda z tego do tego.
Aha.
Nawet jak tego zgłoszenie jako klęska żywiołowa, nie?
No, no, no.
No. To mi cały dom zalało, panie. Cały zatopiło. Ja była tak zdziwiona, 10 godzina wieczór i to było ostatniego lipca. A grzmiało tak na północy, jakby helikoptery nie wiadomo ile jeździło. Błyskało się, no groza człowieka przejmowała, strach. Przecież przy rzece i widzieć takie burze i tego.
No tak.
Ha. I patrzę się, jedzie auto do góry i zatrzymuje się, jak pani wysiada. I tego, czy panią zalewa woda? Ja mówię, proszę panią, mnie nigdy nie bolało kolano, ale mnie kuje kolano, wyszłam na parapet, obraz miłosierdzia Bożego dałam do okna, do kwatery i modliłam się gorąco. A ona mówi tak, to ja tu wezwie straż, przyjedzie straż, no to będą, wypompują panie, poratują, pomogą. No.
Zgadza się.
No i żebym nie ruszała się, tak jak siedzę w tym oknie, w tej kwaterze. Rzeczywiście, widzę, jak ten słup telefoniczny jest tu, jedzie z góry i straż pisze na tym pożarna. No to ja myślałam, że przecież przyjedzie miejscowa straż z Tarnawy, nie? A tu, no i wysiadli i tu mieszka pani, no tam moje nazwisko bym tak. A wy skąd jesteście?
Zawoj.
Z Zasieszowic. No to
<laughs> Nie o tobie mówi. Pani nie o tobie mówi.
<laughs>
pan ogląda.
No.
Tak wygląda.
A, chociaż se popatrzymy się, nacieszymy oczy, jak pani nie chce, no to będzie nam żal zaś, że nigdzie taki nie znajdziemy drugi.
No, no to pewnie. No. No.
I takie jest, panie. I teraz stodoła pusto. Miała kozę, strasznie dobrą kozę. Codziennie miała śmietanę i mleko. Czarno-biała była, młoda koza. Przepiękna. I tak na jedzenie, na wszystko. Ona nawet jak kiedyś mi koleżanka ofiarowała boczku i szynki, no to trzeba było to ugotować. Ona ten rosół wszystko wypiła. I co się potem stało? Nie do poznania koza. Do jeszcze, co to było, w jesieni tak było, zielone tu pod oknem było. I jak się strasznie paść. No i pasła się i wszystko, a potem koza się zrobiła tak, śmiejecie się, no to nie ma co mówić.